Okej, także siema, z tej strony Matrixo i witam w kolejnym odcinku z FNAFa. No i co, ostatnio porwali Freddy'ego. To trzeba poszukać go teraz, co?
Freddy! Can you hear me? Freddy's in there. I have to get him out.
O, ale tu przyjemniaczek sobie stoi, dobra. E, tu nie mogę przejść, muszę teraz coś wymyślić. No to jest też szyba. Czyli muszę się pewnie wrócić. Mm, tutaj.
Hi, please take this map. Take a map.
Nie musiałeś wyskakiwać.
Thank you. Please enjoy.
Ugh! I hate that thing!
E, o, jest save'ik. No to to dobrze nie świadczy, ale... No, no niech będzie. I jakiś inny save slot. Okej. Okay. To jest do naładowania latarki, więc to trzeba by nie naładować. Nie wiem, dlaczego są porozwalane endoszkieletony. Co mi się... Ech.
Freddy, there's something here.
O nie! Tak, to jest jak z The Joy of Creation. Oj, oj. Ho, ho. Aj, aj. No dobra. Jak to biegnie?
It's blocked. I, I wonder if there's a way around.
Teraz czy on mnie będzie tu gonić? Do wentili. Z tego co widzę nie, dobra.
Not again!
To ty jesteś! Już myślałem, że to na kolejny szkielet. Tu dalej goni? Zostaje to. Eee, byłem w nowych slotach save'ował, jakbym miał teraz coś zrobić nie tak, to bym w razie czego w każdej chwili tu wrócić. Wcześniej nie pomyślałem. Ale przecież tak mogłem też save'ować.
No, przynajmniej wiem już, co mnie czeka i wiadomość jakaś pewnie, tak?
Hmm, it's a map of the utility tunnels.
Tak.
It looks like there's a security office nearby.
Eee...
If I can find another security badge, I can get into parts and service.
Nie. Słyszałem, co on tam mówi. W każdym razie tutaj widzę, że coś ukradli i, i wiem, w sumie nie chciałem za bardzo czytać. I wstałem, może kiedyś tak przeczytam sam. Nie mogę. Jestem może kiedyś to przeczytam, te wszystkie wiadomości. To jest to cała fabryka na szkieletonów. Coś czuję, że mnie zaraz coś zacznie gonić, no nie ma nawet takiej opcji. No i tu jest przycisk.
Hey, that wall just moved.
A tam był save. To się niby por... Cześć. Um, podejdź jeszcze trochę. Czy ja cię mogę wyminąć, czy dostanę jumpscare'a? No jeszcze podejdź troszeczkę w takim razie. Jezu, jak to słychać, jak to chodzi. On chyba zniknął.
So this is what you look like inside? Creepy. I like you better with your shell on.
Um, podoba mi się, że ten kolega sympatyczny tutaj zniknął. No. Czyli coś tutaj muszę zrobić. A, no dobra. Nie zaczniecie mnie gonić, prawda? Of course you do. A tam ci mnie nie gonią, tam pewnie ci się prze... A tam ci mnie nie gonią, by the way. A, po prostu tutaj przebiegnę. Dzisiaj pewnie zaraz też tam obłócą, więc... Właśnie o tym mówię. Jak to biegnie. E, tutaj nie mogę, tam muszę przejść.
Tutaj są kolejne dwa. Pozwólcie, że ja tak szybko przejdę. Zobaczcie tutaj. Oni otwierają te drzwi też. Podbiegnij mi tutaj. Okej. Cześć. Nikt mi od pleców nie idzie, nikt mi od pleców nie idzie. No. O kurde, przestań. Tu jesteście. Teraz to już za bardzo nie wiem, co mam zrobić. Muszę się... Opierdzielę. Ej, nie, nie. Dobra, tutaj muszę iść. E... Nie obraziłbym się naprawdę.
It's the security office.
O kurde.
Should be one of those badge head things in here.
E... Super, że to jest, tylko że mi się latarka kończy. E... Dobra. Teraz będę musiał jakoś wrócić.
Got it! I can open parts and service now. Oh, come on!
Okej, miałem farta. I to bardzo dużego. Dobra, i zasejwuj mi tutaj. E... Tak. Teraz mogę otworzyć Parts and Service, czyli... Czyli nie podchodź do mnie. E... Smarek, chodź. Czyli teoretycznie mogę się teraz...
Nie podchodź, mówię. Dobra. To nie jest tu. Bullshit. Mm. A tylko idę. Casualowo przejdę, kolego sympatyczny. Przestaniesz biec? O kurde ty. No to musi być tam, przecież nigdzie indziej przejść nie mogę. Się gdzieś wraca. Nie, tu nie mogę. Czyli to jest tam jednak gdzieś. Gdzieś poszedł właśnie. O tym mówię, czyli to jest jednak gdzieś tam. To naładuję latarkę, jednak tam muszę wrócić. To mi się nie podoba, nie otwierajcie się, dopóki nie sprawdzę wszystkiego. Czy tu coś jest? To już nic nie ma, dobra, to idę tam. Raz. A, oni teraz tak po prostu chodzą. Oni przebiec? Nie, to mam pozwolić za mną biec? Tak, oni po prostu tak chodzą teraz. Um. Cześć, kolego sympatyczny. Tam jest drugi. Jak on sobie tam przejdzie. Póki do mnie nie podchodzi, to co tam może biegać. Well, ale to już... To już mi robi różnicę. No, to już mi robi dużą różnicę. Um, czy tam się ciebie wyminąć? Tak. Um. Cześć. Oni się ruszają w jedną stronę. Czyli teoretycznie oni nie powinni zmieniać teraz swoich kierunków. Prawda?
Na razie wyłączę latarkę, póki tak widzę nawet. Cześć. A, to jest boczkiem przejdę. Pozwól. Um. No teraz to już nie wiem, co mam zrobić. Um. Przepraszam, koledzy. Koledzy. Sympatyczni. Um. Chyba udało mi się jakoś wyjść z tej sytuacji. Chyba nie będę narzekać. No, tu już może być trochę ciężej. Oj, ty idziesz też do mnie. Chociaż? On chyba, oni chyba nie idą do mnie. Jak mi się udało tak zrobić, żeby oni przeszli, a ten... O, oni chyba jednak idą do mnie. Oj, to ile ich tu jest? Chłopaki, bo ja zaraz stąd nie będę mógł wyjść. No, niestety chyba mi się nie uda. Oni jeszcze mogą stąd przejść, ale aż stąd nie wyjdą. O, jeszcze jak, jak tu każdy na mnie patrzy, dobra. No to co? Jak to rozegramy? Za dużo was. Gdyby jeden tu z boku ten przeszedł. Dobra, no złap mnie. O Jezu, cześć. Okej, no. Ech. Nie mam pojęcia, co mam zrobić, albo gdzie raczej pójść. Gdzie jest Parts and Service? Nie mogę się wrócić. Co mi wcale nie ułatwia. Yy. Chyba że mogę, tylko jestem upośledzony po prostu. Nie, nie mogę. Czyli gdzieś muszę wejść.
Jeszcze Louis wie gdzie. Zresztą bardzo, co to mi za save'a wczytało? Ej, nie, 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 posłuchajcie, nie, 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 na tym save'ie, oj nie. No dobra, teraz chyba... Well? Nawet jeżeli dobrze zapisałem, nic mi to nie daje. No to cóż, widzimy się za chwilę. Okej, także witam po przerwie. Udało mi się zdobyć tą kartę. I tak przy okazji patrzyłem, co mam zrobić, co wcześniej zrobiłem źle. Proszę tu nie wchodzić. E, tutaj da się wskoczyć, tylko że wcześniej nie wiadomo dlaczego nie mogłem właśnie. Proszę, nie słab mnie, proszę, nie słab mnie. Proszę cię. Bo się kurna chyba popłaczę. No i co, już nie działasz? Mam nadzieję. Eee, pff, wracaj mnie. W tej chwili. Tu jest latarka. Cezri, hu, hu. Lag był, czyli dobrze idę. Dobra. Mm, I save'ik tu chyba gdzieś powinien być, a tam jest, dobra. Save'uj mi to. I mam nadzieję, że tym razem mi zasejwuje. Bo po prostu nie wytrzymam już. Tak, zmarnowałem dużo czasu, żeby przechodzić teraz ten do szkieletony, to... Mm, chociaż niech tutaj będzie tak jak chcę. Dobra, czy teraz będzie...
I found him earlier and locked him up and lost and found.
That is great news. He can be returned to his parents.
He can't. Turns out there's no record of him.
How unfortunate. If you reattach my head, I will go look for him now.
His name is Gregory. You know how I know that? His Fazwatch kept repeating it in your voice. Gregory, are you there? Gregory?
Vanessa, all the Fazwatches sound like me. It is the default voice option.
If you're part of this, you're scrap. Monty will run the shows until Parts and Service can slap your casing on a new endo. Hang out here for a while. I gotta find that kid.
Vanessa, do not leave me like this!
Okej, więc Freddy dostał opieprz. <laughs> E, I teraz pewnie będę musiał jej unikać. I coś z Freddym zrobić, tylko czy nie mogę wejść, dobra, już mogę.
Gregory, I am so glad you are here and alive.
Freddy!
Use the console to let me out.
E, tej konsoli, no dobra. Co?
Welcome to Parts and Service. Please select your desired procedure.
Power upgrade, dobra.
Please enter the protective cylinder to continue.
E, jaki protective cylinder?
What they do to you?
Routine maintenance. I am functioning much more better now. Hmm. Grammar function error. Perhaps I am still not at peak performance. Could you, uh, reattach my head?
I don't know, it looks complicated.
Just reconnect the wires. And be careful. I am not quite myself at the moment.
In case of an emergency, the protective cylinder will protect important service personnel outside of the protective cylinder. Deactivating animatronic safety protocols now.
No oczywiście, każdy będzie bezpieczny, który nie jest tutaj.
It is recommended that no mistakes are made during the procedure.
No. Czyli generalnie mam mu zmienić łeb.
To reconnect Freddy's head, repeat the correct sequence by pressing the flashing connectors.
Tylko że on mnie może uwalić. Nie widziałem, jak się kurna to ma być, czy mi się to zaświeci. Już kurwa zobaczyłem, kiedy były dwa ostatnie takie. Okej. Ale super, że mi w ogóle chłop zaczął jeść bez głowy. No cóż. Dobrze, że zapisałem, bo uff, bym nie wytrzymał po prostu. Ale teraz trzeba jeszcze raz tą cutscenkę odsłuchać, prawda?
I found him earlier and locked him up and Lost and Found.
That is great news. He can be returned to his parents.
O Jezus Maria.
He can't. Turns out there's no record of him.
Mogę się wrócić?
How unfortunate.
Super, niech to se leci, ja idę zasejwować.
If you reattach my head, I will go look for him now.
His name is Gregory. You know how I know that? His fast
Tak, zapisz to.
watch kept repeating in your voice. Gregory, are you there? Gregory?
Vanessa, all the Fazwatches sound like me. It is the default voice option.
If you're part of this, you're scrap. Monty will run the shows until Parts and Service can slap your casing on a new endo. Hang out here for a while. I gotta find that kid.
Vanessa, do not leave me like this!
Po złą stronę idziesz, jak mnie szukasz, to jestem. Halo, przez okno ci macham. I świecę jeszcze. Nie widzisz?
No spoko. Szczerze myślałem, że jak pokazywali to, że będzie dziecko i security guard. E, myślałem, że to będzie jakiś wybór pomiędzy graniem tym a tym, a tu
Gregory, I am so glad you are here and alive.
Freddy!
Use the console to let me out.
gram tylko dzieckiem,
Welcome to Parts. Please enter the protective cylinder to continue.
który nic nie robi za bardzo, tak samo jak ten security guard, który był pokazany tylko kilka razy.
What they do to you?
Routine maintenance. I am functioning much more better now. Hmm. Grammar function error. Perhaps I am still not at peak performance. Could you, uh, reattach my head?
I don't know, it looks complicated.
Just reconnect the wires. And be careful. I am not quite myself at the moment.
In case of an emergency, the protective cylinder will protect important service personnel outside of the protective cylinder.
No spoko, spoko.
Deactivating animatronic safety protocols now. It is recommended that no mistakes are made during the procedure.
Super, że nie popełniasz błędu. To nie jest takie proste, dobra.
To reconnect Freddy's head, repeat the correct sequence by pressing the flashing connectors.
No już kliknąłem. Aha!
Good job.
No dobra.
Now use the testing console to run diagnostics and complete the procedure.
Okej, czy to użyć? Dobra, chyba, że tak. Powiem, żebym się tu nie jebnął.
Good
Dobra, dał się. Eee, już dawno, dobra.
job. Freddy is all patched up and ready for the big show. You may now exit the protective cylinder.
Let me out. Finish upgrade.
There's so much tech stuff in here. Is there anything I can use to stop the other bots?
Bright lights in the eyes cause us to briefly malfunction.
O, cześć już.
I suppose a Fazer Blaster or a Fazcam could work.
Where do I get one?
Well, you can win a Fazer Blaster in Fazerblast. Fazcams are often confiscated in Monty Golf, but you will need a party pass to open one of those attractions. Chica normally gives them out for birthdays. Check her green room in Rockstar Row. You may find one there. Use the service elevators at the back of the room. They go up to Rockstar Row. It looks like they are all out of order except for Roxy's.
Gdzie mam wejść do Freddy'ego? Eee, Czyli mam pójść do Rockstar Rowa, no dobra.
Freddy, check out these pictures. Chica has some sort of special voice box. Roxy has new eyes, and Monty was given better claws. We have to get these. We could upgrade you.
Gregory, those parts belong to my friends. I, I would never do anything to hurt them.
Dobra, przestańcie gadać, bo mi się tu bateria kończy.
What? All they've done all night is try to hurt me. They get what they deserve.
There must be a good explanation. They are not capable of hurting a guest. None of us are. It would go against our programming.
No świetnie, cieszę się, mam już, już dwie kurna baterie zeszły przy tym. Dobra, co tutaj będzie? I tam jeszcze coś jest dalej, to może pozbieram tak po drodze. I tak, zasejwuj mi. Dużo jest tych przejść, bardzo dużo. Tu jest ta Chica, tu jest ten Monty. Tutaj jest, nie wiem kto. Ale w każdym razie pokaż mi misję. Rockstar Row mam pójść. Może stopy takie. No, taka dziwna. To mi chodzi, że z poprzednich placówek. E, dobra, w każdym bądź razie w tym miejscu zakończę odcinek, więc no. To było na tyle. Ja się z wami żegnam. No i co? Do następnego odcinka.